Czołem Państwu, ale najpierw, kochani, żeby nie było kłopotów z głosem, najpierw się podepniemy, przejdziemy od tak zwanej strony zawietrznej. Tak, o, zwyczaj szybkiego chodzenia. I kochani, a lepszy przykład niż wykład. Dzisiaj materiał ten jest z powierzchni. Jest 20 maja, tak po słońcu godzina gdzieś tak przed 8. Jesteśmy na powierzchni uprawy żyta. Przypominam, że żyto jest to populacyjne, polska dobra odmiana, proszę tak rzucić. No nie, przypominam, że żyto sieje się na jesieni. Żyto jest w pierwszej kolejności to zdrowie, czyli nasz dobry chleb i na zakwasie i tak dalej, którego no nie ma, ale przynajmniej podyskutować można o tym i zachęcać. Ale dzisiaj o czymś, kochani, zupełnie innym, też istotne. Tu nie było żadnego nawozu mineralnego, oczywiście żadnych środków ochrony roślin, bo takowych przy życie nie potrzeba. Na oborniku dobrze wyprawiona ziemia, można, można, no nie? Ale co my robimy? Co my robimy? My po prostu to żyto chlebowe, jak widzimy, tutaj na wysokość, jak widzimy, kosimy, tak? Kochani, to żyto zostanie skoszone na zielonkę, na siano kiszonkę, o, żyto kiszonkę raczej by chyba trzeba było powiedzieć. Widzicie, tak z przyzwyczajenia, krowom na mleko. I po skoszeniu tego żyta, oczywiście całej tej procedurze, zwinięciu tego wszystkiego, za 3 dni zaorana powierzchnia i kukurydza będzie tutaj zasiana. Oczywiście też jak najbardziej odmiany dobre, populacyjne, bez żadnego genetycznej modyfikacji, jak najmniejsza ilość chromosomów, żeby tych kombinacji genetycznych, ponieważ to musi iść później ta kukurydza na dobre mleko. Ale teraz idziemy do jak gdyby no sensu tego wszystkiego. Przy takim gospodarstwie 20-30 krów, tak kilka hektarów, 3, 4 do 5 hektarów, warto właśnie tego żyta w ten sposób przygotować. Jak widzimy, żyto, teraz zaraz kukurydza, czyli wykorzystanie gleby, dodatkowa pasz. Natomiast, kochani, jest rzecz istotniejsza, jest rzecz ważniejsza. Tak jak powiedziałem, jest to także do opasu, bydła opasowego, do tuczenia. Wspaniała pasz, zdrowa, dająca później cóż, dobrą wołowinę, dobre mięso, ale w wypadku, kochani, krów mlecznych i to żyto, które pójdzie jako pasz na produkcję mleka. Przypominam, że to, co krowa zje, no nie, ona za miesiąc nie oddaje, dokładnie dzisiaj zjada, mleko doimy 2 razy i po prostu z tego, co krówka nam zjadła, z tego mamy mleczko, tak? Jeżeli świństwo zje, dziadostwo zje, truciznę zje, no to niestety przy szybkiej, bo tam to jest fabryka, szybka fabryka, no nie? I szybko to odda, czym żeśmy tą krówkę przez te wymionka, biały płynek nafaszerowali, który się nazywa niby mleko. I teraz, kochani, jaki to wszystko ma sens i dlaczego to robię i wiem, co mówię, no nie? Ponieważ w związku z tym, że dojarnia jest ta, jak ona się nazywa, przewodowa, tak?
Tak.
Przewodowa, takie linie i tak dalej, wszystkich, ale konwią bierze się indywidualnie, więc pod tą krówkę i jeżeli robimy ser, to nie jest teoria to, co mówię, tylko praktyka już dwuletnia. Jeżeli doimy w tą konwię i robimy później z tego mleka ser, oczywiście lepiej nawet przy tym indywidualnym żywieniu, jeżeli stanowiska uwięzowe są, obora, najlepiej 2-3 dni w ogóle, bo zalecone jest, żebyśmy tą żytokiszonkę, nazwijmy, dawali tak co trzeci, czwarty dzień, no nie raz dziennie oczywiście, ale załóżmy, można sobie, żeby lepiej wyeksperymentować, postawić tak, że 2 dni krówka dokładnie tylko jest na tej paszy plus te inne dodatki. I co się okazuje? Kochani, okazuje się, że w smaku sera, który wyprodukujemy dokładnie i mamy pewność, że to tylko na tej paszy, w smaku sera jest zasadnicza różnica. On jest po prostu, nie powiem, że chlebowy, ale my ten ser tak nazywamy wręcz chlebowym, ale faktycznie ten taki zakwasek, jak gdyby on, no, Różni się. Różni się i nie jest to tylko art poetica, tylko no faktycznie w tym smaku da się to odczuć, plus ta konsystencja tego sera jest także inna, korzystniejsza i nie ma czegoś takiego, że po prostu, no bo wszystko to jest rękodzieło przy takiej produkcji, to nie jest linia przemysłowa, że coś po prostu jak gdyby zawiodło, nie wyjdzie. To jest najważniejszy aspekt. Oczywiście nie polecam jednej rzeczy, robienia tego i odsyłania to do mleczarni, zakładu czy spółdzielni mleczarskiej. Dlaczego? Dlatego, bo jakież to ma sens? Nasza ciężka praca, fajnie, wspaniała pasz przygotowana, no i ani nikt za to dobrze nie zapłaci, tak? A tym bardziej z tym szajsem białym zleją to, no i niestety Państwo w Biedronkach tych różnych sobie musicie później to kupić. Oczywiście po to dzisiaj też materiał ten robimy, żeby pokazać, że rolnictwo jako produkcja jest normalne i może być normalne i wspaniały produkt Państwu może dać. I wcale on się cenowo nie będzie różnił. Trzeba tylko troszeczkę rozsądku, mniej myśleć o własnej kabzie, a bardziej o zdrowiu konsumenta, interesie konsumenta i to państewko, które mamy tutaj, jest nad nami, też jest odpowiedzialne za to. I po prostu w ramach tego normalnego rolnictwa także normalne może być przetwórstwo, normalny produkt, a Państwo możecie mieć normalne życie. Ale jest jeszcze bardzo istotna, ważna kwestia. Tak jak powiedziałem, co trzeci dzień, co czwarty te stado, ta krówka dostanie właśnie taką pasz. Wierzcie mi, że to jest także aspekt zdrowotny, ponieważ dostarcza tych... Ja nie znam tych badań, nie mam czasu, no nie jestem od tego, na miły Bóg, laboratoria, ale wiem, że ktoś się tym parał, dostarcza takich składników dodatkowych, które nigdy z tych traw nie jesteśmy w stanie wzbogacić tej diety tego zwierzęcia, tej krowy, więc istotna jest też zdrowotność. Więc mamy tak, zdrowotność dzięki tej technologii, zdrowotność człowieka, zdrowotność zwierzęcia. No i cóż, szanowni Państwo, no, starajmy się my wszyscy jako Polacy wymagać, żeby to normalne rolnictwo wróciło na nasze pola. Wcale nie musi być tak głupio, jak jest.